To żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
jedenastego listopada, Ludwik Wiśniewski. Dzisiaj wielka jest rocznica, jedenastego listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Przystrojony portret dziadka, wzdłuż ram spływa czarna wstęga. Odszedł od nas wódz w zaświaty, ból do głębi serca sięga. Żył dla Polski, walczył za nią. Nabój krwawy wiódł legiony, siał i orał dla ojczyzny. My zbieramy dzisiaj plony. Żołnierzy mamy dzielnych, bacznie strzegą granic kraju. Od nas tylko dziś zależy, aby było nam jak w raju.